Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze. Społeczeństwo polskie staje obecnie przed wyzwaniami wynikającymi ze zmian w strukturze demograficznej ludności. Dwa główne zjawiska wynikające z przemian demograficznych to z jednej strony niska dzietność, a z drugiej strony wzrastająca ilość osób starszych. W związku z powyższym polityka społeczna wobec osób starszych stanowi dla całej Rady Ministrów, rządu Zjednoczonej Prawicy i premiera Mateusza Morawieckiego jeden z priorytetów realizowanej polityki publicznej. Celem polityki społecznej wobec osób starszych jest podnoszenie jakości życia seniorów poprzez umożliwienie im pozostawania jak najdłużej samodzielnymi, aktywnymi i zapewnienie im bezpieczeństwa. To bezpieczeństwo oznacza poczucie wolności od ubóstwa, a także wolność od niepokoju o własne bezpieczeństwo zdrowotne, psychiczne i fizyczne we wszystkich wymiarach życia społecznego osób starszych. Nasza polityka wobec osób starszych jest realizacją działań, które mają zagwarantować osobom starszym bezpieczeństwo socjalne, a więc wolność od braku środków lub warunków do zaspokojenia podstawowych potrzeb, jakie pojawią się w przebiegu życia czy po zakończeniu pracy zawodowej. Osoby starsze wnoszą olbrzymi wkład w rozwój każdej rodziny poprzez kultywowanie i rozwój więzi międzypokoleniowej. To właśnie one realizują ciągłość pokoleń i wspólnie przedstawiają wzajemną zależność. Doświadczenie życiowe osób starszych stanowi bowiem bezcenny skarb, a swoją radą, wiedzą i mądrością mogą zawsze służyć młodszym pokoleniom. Rząd Prawa i Sprawiedliwości docenia to i proponuje korzystne rozwiązania dla osób starszych, które mają za sobą aktywność zawodową. Wysoka Izbo! 23 lutego na konwencji Prawa i Sprawiedliwości została zapowiedziana dodatkowa pomoc dla emerytów i rencistów w postaci 13. emerytury dla każdego Seniora. Zapowiedź premiera Jarosława Kaczyńskiego jest realizowana przez premiera Morawieckiego, a nasza mapa drogowa jest krok po kroku dobrze realizowana. Chcemy ją realizować przez wypłatę jednorazowego świadczenia pieniężnego dla wszystkich świadczeniobiorców. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej przygotowało projekt ustawy o jednorazowym świadczeniu pieniężnym dla emerytów i rencistów w 2019 roku. Celem tego jednorazowego świadczenia obok pomocy dla emerytów i rencistów ma być w szczególności zmniejszenie różnic dochodowych w społeczeństwie, w tym dochodów osób starszych przebywających na emeryturach, na rentach czy pobierających inne świadczenia, na przykład świadczenia czy zasiłki przedemerytalne, czy renty socjalne. Proponujemy wypłatę jednorazowego świadczenia pieniężnego w kwocie najniższej emerytury, która od 1 marca tego roku wynosi 1100 zł brutto, netto jest to kwota 888 zł 25 groszy. Emerytura plus odpowiada na oczekiwania Polaków, odpowiada na potrzeby emerytów i rencistów. I potwierdzają to badania CBOS-u, który w marcu pytał Polaków o ocenę naszej piątki Prawa i Sprawiedliwości. I te wszystkie propozycje spotykają się ze sporym odzewem, z przychylnymi reakcjami społecznymi. Ale 13. emeryturę, Wysoka Izbo, popiera 84% ogółu badanych, a więc nie tylko ci, którzy czekają na to świadczenie, ale ci wszyscy, którzy wiedzą, że emeryci i renciści absolutnie na to zasłużyli. To najwyższy, najlepszy wynik spośród wszystkich propozycji piątki Prawa i Sprawiedliwości. Emerytura plus wpisuje się w naszą długofalową politykę wsparcia osób starszych, emerytów i rencistów, o czym mówiłam we wstępie. Przykładamy do tego dużą wagę. Mówił o tym w swoim wystąpieniu premier Mateusz Morawiecki, mówiąc o tym, że, proszę państwa, przywróciliśmy wiek emerytalny, której tu znaczna część uczestników wydłużyła wiek emerytalny wbrew temu, co sądzili o tej decyzji Polacy, wbrew protestom społecznym. W 2016 roku Obok ustawowej waloryzacji wypłaciliśmy jednorazowe dodatki dla emerytów, którzy mają swoje świadczenia niższe, i były to dodatki zróżnicowane. Ten najwyższy dodatek wynosił 400 zł i przysługiwał tym, którzy mają najniższe świadczenie. W 2017 roku nasz rząd podniósł najniższą emeryturę z kwoty 882 zł 56 groszy najpierw do 1000 zł i był to wzrost 13-procentowy, a dzisiaj mamy to świadczenie na poziomie 1100 zł. Ubiegłoroczna waloryzacja była najwyższa od 5 lat, natomiast w tym roku, w 2019, waloryzacja, też mówił o tym premier, jest waloryzacją kwotowo-procentową i nie ma takich osób, które mają wymagany staż pracy, a otrzymałyby waloryzację niższą niż 70 zł, a pamiętamy, że bywało tak, że wynosiła ona 5 zł, 6 zł czy niewiele więcej. W sumie najniższe świadczenia dla emerytów i rencistów w latach 2016-2019 wzrosły o 1/4. W 2015 na waloryzację przeznaczono 3,5 miliarda złotych. W 2018 było to 5 miliardów 960 milionów złotych. W 2019 koszt waloryzacji tej marcowej przewidziany był na kwotę 7 miliardów 900 milionów złotych. W maju proponujemy wypłatę jednorazowego świadczenia, a mówiłam o tym, 1100 zł brutto. Świadczenie otrzymają wszyscy emeryci i renciści. W przypadku świadczeń wypłacanych przez ZUS będzie miało to rozwiązanie zastosowanie w przypadku 5 740 000 emerytur, 1 230 000 rent rodzinnych, 753 rencistów, którzy pobierają to świadczenia z tytułu niezdolności do pracy. Otrzymają to świadczenie ci, którzy mają nauczycielskie świadczenia kompensacyjne, którzy pobierają emerytury pomostowe, którzy mają również wypłacane świadczenia z budżetu państwa zlecane do wypłaty przez KRUS i ZUS. W przypadku KRUS-u będzie to miało zastosowanie do emerytur systemu krusowskiego, jest to 901 tysięcy, renty z tytułu niezdolności do pracy 197, 43 tysiące rent rodzinnych, mówię tu o samym systemie KRUS-u.
I również otrzymają to świadczenie ci, którzy pobierają emerytury, renty mundurowe, 101 tysięcy osób pobierających zasiłki, świadczenia przedemerytalne, 282 tysiące rencistów socjalnych oraz 65 tysięcy te osoby, które pobierają emeryturę Mama Plus, rodzicielskie świadczenie uzupełniające. W sumie z programu Emerytura Plus skorzysta 9 800 tysięcy osób, a na realizację tego programu przeznaczymy 10 miliardów 800 milionów złotych. Jednorazowe świadczenie pieniężne wypłacone zostanie w kwocie pomniejszonej o podatek dochodowy od osób fizycznych oraz składkę na ubezpieczenie zdrowotne. A więc ta typowa kwota świadczenia wyniesie 880 zł 25 groszy i emeryturę plus otrzymają wszyscy emeryci i renciści. Jest to bardzo ważne, niezależnie od wysokości pobieranego świadczenia. I wcale nie mam tu na myśli tych emerytów i rencistów o wyższych świadczeniach, a raczej tych, którzy pobierają również niższe świadczenia z tego powodu, że nie spełnili na przykład kryterium wymaganego stażu pracy. Więc to świadczenie zostanie wypłacone bez określania kryterium dochodowego. W razie zbiegu prawa do więcej niż jednego świadczenia osobie uprawnionej będzie przysługiwało tylko jednorazowe jedno świadczenie pieniężne. Jedno jednorazowe świadczenie pieniężne przysługiwać będzie również do renty rodzinnej, do której jest uprawnionych więcej niż jedna osoba. Proponujemy w tej naszej regulacji ustawowej, żeby jednorazowe świadczenie pieniężne zostało wypłacone z urzędu bez konieczności składania wniosków wraz ze świadczeniem w terminie wypłaty przypadającym w maju na 1 maja, 5 maja, 6, 10, 15, 20 i 25 maja. To są terminy wypłat. Wtedy do tej comiesięcznej emerytury i renty będzie to dodatkowe świadczenie. Ten wyjątek co do tych terminów płatności odnosi się do wypłaty w czerwcu, bo w czerwcu są wypłacane zasiłki i świadczenia przedemerytalne i jeżeli są też wypłacane kwartalnie jakieś świadczenia z KRUS-u, to wtedy na początku lipca, ale oczywiście w tych terminach, w których zwykle emeryci i renciści otrzymywali, a mowa była już też wcześniej, że w związku z tym, że 1 maja jest święto, czy jest wolny dzień, więc znaczna część otrzyma to świadczenie w ostatnich dniach kwietnia. Decyzje w sprawie jednorazowego świadczenia będą wydawać i świadczenie będą wypłacać właściwe organy emerytalno-rentowe i w razie zbiegu prawa do świadczeń, które są wypłacane przez dwa organy, decyzję wydaje i jednorazowe świadczenie wypłaca Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Proszę państwa, Emerytura plus to realne wsparcie. To nie tak, jak mówił pan premier, że to ochłapy. Dużo odwagi musiałby mieć ktoś, kto to powiedział i poszedłby i spotkałby się z polskimi emerytami. A już mówienie, że to jest upokorzenie, to jest, proszę państwa, jakiś kosmos. Upokorzenie to jest to, co wy robiliście przez te wszystkie lata, wydłużając wiek emerytalny, nie waloryzując, nie podnosząc tak tych świadczeń. Jak można powiedzieć ludziom, którzy czekają na te świadczenia, część z nich już wydała te pieniądze, że danie pieniędzy, która poprawi im poziom życia, jakość życia, może na krótko, ale jednak, może być upokorzeniem. To raczej bieda może być upokorzeniem. Nie wiecie panowie, o czym mówicie. Proszę państwa, mamy różne dane dotyczące zagrożeń ubóstwa. Jak wygląda to zagrożenie ubóstwa w odniesieniu do osób starszych? I analizując te dane GUS-u, czy inne, czy Eurostatu, musimy pamiętać, że osoby starsze tworzą zazwyczaj małe, jedno- lub dwuosobowe gospodarstwa i to oznacza, że one ponoszą relatywnie większe koszty na przykład żywności, utrzymania mieszkania w porównaniu z gospodarstwami domowymi osób pracujących. Ich stałe koszty utrzymania są więc wyższe niż średnie. Dodatkowo z wiekiem pogarsza się stan zdrowia, a tym samym rosną wydatki w tym zakresie. Emeryci i renciści przeznaczają na ten cel średnio 8-9% wszystkich wydatków w skali miesiąca, podczas gdy Polacy ogółem wydają tylko na ten cel 5,5%. I to są wydatki niejednorazowe, to są wydatki comiesięczne i czasami można powiedzieć, że z miesiąca na miesiąc rosnące. Wszystkie te pieniądze, o których mówimy, trafią do seniorów. Emerytura plus jest wolna od potrąceń i egzekucji. Kwota jednorazowego świadczenia pieniężnego nie będzie miała wpływu na uprawnienia osób ubiegających się o świadczenia, dodatki, zasiłki, pomoc lub wsparcie, na przykład ulga rehabilitacyjna. Emerytura plus także nie będzie miała wpływu na uprawnienia do renty socjalnej, co oznacza, proszę państwa, że to jednorazowe świadczenie nie spowoduje, że stracimy prawo do świadczeń, z których do tej pory korzystaliśmy. Nie, tak się nie stanie, zadbaliśmy o to. Emerytura plus nie będzie też podstawą do ustalenia odpłatności za pobyt w domach pomocy społecznej. Tam osoby ponoszą odpłatność w wysokości 70% potrącenia. Tym razem to świadczenie to jest kwota, którą będą dysponowali, nie odprowadzając z niej odpłatność za pobyt w domach pomocy społecznej. Już dzisiaj mieszkańcy DPS-ów wyrażają z tego powodu naprawdę duże zadowolenie. Proponujemy, aby ustawa weszła w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Wynika to z konieczności przygotowania się do technicznej wypłaty świadczenia już w połowie kwietnia. Z uwagi, że 1 maja jest dniem wolnym, to już mówiłam o tym, że świadczenia będą wypłacone. W związku z powyższym, Wysoka Izbo, proszę o przyjęcie przedmiotowego projektu ustawy o jednorazowych świadczeniach pieniężnych dla emerytów i rencistów w 2019 roku. To ważna ustawa dla osób starszych przebywających na emeryturach i rentach, ustawa, która ułatwi im życie, udzieli wsparcia, która pokazuje, że rząd Prawa i Sprawiedliwości pamięta i dba o Polakach na emeryturach i rentach. Po latach pracy dla Polski zasłużyli sobie, zapracowali sobie na to wsparcie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani minister. Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłucha 5-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i kół. Otwieram dyskusję. Jako pierwsza głos zabierze pani poseł Urszula Rusecka, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.